Witam, Buszek z kolejnym odcinkiem z GTA 5 i mam dzisiaj dla Was zwiastun zapowiadanej wcześniej serii Fabuła na modach, czyli lecimy fabułkę, wydanie 2025. Będziemy wysadzać z bomby, będziemy skakać jak Superman, będziemy używać wybuchowej amunicji. Będzie się działo. Więc kolejny live, który będzie się odbywał, będzie już właśnie z zapowiadanej wcześniej fabuły na modach. Będziemy zmieniać wygląd otoczenia. Będzie się działo, będziemy się teleportować. I tak zauważyłem właśnie, że ten post, gdzie pokazywałem jakiś czas temu o właśnie tej propozycji fabuła na modach, zdobył całkiem sporo polubień. Więc proszę bardzo, lecimy. Zwiastun, fabuła na modach, Buch Blantowski, GTA 5. Zapraszam do zostawienia subskrypcji, włączenia sobie powiadomień, żeby być na bieżąco, bo później te live'y będą przechodziły w ustawienia dla wspierających, więc jeżeli chcesz zobaczyć tego live'a, a nie jesteś wspierającym, zapraszam do włączenia sobie powiadomień. Pozdrawiam oczywiście wspierających, zwłaszcza tych nowych i oczywiście naszego pioniera, waszego pioniera, pioniera pionierów, <laughs> trackera Elo Mordo. No jak widzicie, będzie się działo, będzie akcja, będziemy strzelali, będziemy wysadzali, będziemy się teleportować, będziemy manipulować, będziemy latać. Co? Tak, tak, właśnie tak, będziemy również latać. I tutaj już zbliżamy się powoli do końca odcinka. Udostępnij ten odcinek swoim znajomym, którzy grają w GTA 5. Jeżeli jesteś gdzieś na jakimś forum, wrzuć na forum też, udostępnij dla innych, może też będą zainteresowani. A ja już się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Buch Blantowski, wasz ziom. Elo. A jeżeli jesteś zainteresowany doładowaniem do swojego konta w GTA 5, zapraszam Cię do kontaktu przez Discord, kasa, level, odblokowania, stroje, pojazdy. Elo.